Witam, z tej strony Pitersok, a w dzisiejszym odcinku zbudujemy retro komputer na slot jeden. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, od której chciałbym zacząć ten cały film, to pokazanie budy, w której chciałbym zamknąć ten cały komputer. Jest to taka obudowa, dostałem ją kiedyś wraz z komputerem, również na slot, ale płyta była zepsuta, bądź nie umiem włączyć. Może kiedyś do niej wrócimy. Nawet mamy tu zamontowany czytnik C D, a nawet nagrywarkę oraz stację dyskietek. Jest ona całkiem ładna, ma taką zasuwkę. Jest także kompletna i w dobrym stanie, więc będzie całkiem ok. Zasilać cały zestaw będzie trzystuwatowy zasilacz firmy Codegen. No więc jako płytę główną dam taką o oznaczeniach sześć V A dziewięć sześć A. Jest to płyta brandowana Korpem, aczkolwiek produkowana przez inną firmę. Jest całkiem spoko. Ma y, slot i socket trzysta siedemdziesiąt, więc będzie pasował do tego naszego kompa. Jako procesor dam Pentiuma trzy pięćset pięćdziesiąt megaherców y, z pięciuset dwunastoma megabajtami cache'u. Taki fajny Pentiumek na slot. Jeżeli chodzi o RAM, no to dam tutaj dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów S D RAM w dwóch kościach. Karta graficzna, jaką tu dam, to GeForce dwa M X czterysta o, o pamięci sześćdziesięciu czterech megabajtów. Przyda się. A na sam koniec, jako magazyn danych, mam takiego Deskstara o pojemności trzydzieści przecinek siedem gigabajtów na I D E. Jest on z komputera ze śmietnika z Pentiumem trzy. Nie robiłem o nim filmu, ale całkiem fajny komputerek. No, nada się, będzie pasować do tego komputera. Teraz jak już wszystkie części wam pokazałem, to wypadałoby skręcić ten komputer, więc zaraz wam pokażę, jak to wyszło. No więc po jakimś czasie udało się to całkiem ładnie złożyć. Yy, zrobiłem całkiem cable management, wszystko jest wpięte. Jeszcze dałem tutaj kartę sieciową Realteka, o której zapomniałem wspomnieć. Wygląda to całkiem ok, ale najważniejsze jest to, czy działa, więc już idę to sprawdzić. A więc po problemach z uruchamianiem, e, z systemami, no i ogólnie ze wszystkim, co było, udało się zrobić tutaj dual boota Windowsa dwa tysiące Professional S P cztery i Windowsa dziewięćdziesiąt osiem Second Edition. Jak widać, po uruchomieniu komputera mamy taki widok, możemy uruchomić albo Windowsa dwa tysiące, albo dziewięćdziesiąt dziewięć ósemkę. Więc wejdźmy do dwa tysiące.
Tak w ogóle to w trakcie nagrywania tego odcinka, a dokładnie to przed chwilą, e, no laptop przestał się uruchamiać, więc bardzo świetnie. Ostatnio mam super szczęście do sprzętu. A dokładniej to do jego wytrzymałości. No i po ruch-, uruchomieniu Windowsa dwa tysiące mamy tutaj jakiś konfigurator, którego nie zamierzam używać. Więc weźmiemy sobie zakończ. Jak widać, mamy zainstalowany sterownik do karty graficznej. Wszystko śmiga. Specyfikację komputera już wam pokazuję. Tutaj jest w ogóle to jest jakiś A T A T compatible, nie wiem czemu. E, może jakiś I S O złe pobrałem albo nie wiem. E, no wszystko działa. A w ramach tego, że mamy działający system, to chciałem sobie sprawdzić płytę, bo i tak płynnie by to raczej nie chodziło, ale chciałbym sobie sprawdzić płytę z Falloutem. Dostałem kiedyś, więc pora dać ją do napędu. Wziąłem sobie mój komputer. Wyjmiemy instalkę Windowsa dziewięćdziesiąt osiem Second Edition i damy tego Fallouta. Okej, więc uruchomiła nam tutaj takie coś. W tym są jakieś problemy, ale z tego co wiem, to musimy wejść w klik menu. Eee, Okej, świetnie. To wejdźmy w Autoruna. Zainstaluj. Eee, no to trzeba to chyba zainstalować. Więc zaraz to zrobię. O! Mamy takie ładne coś. Dalej. Akceptuję, dalej. Deprogram. Int. Niech będzie dalej. Dalej. Instaluj. No to teraz niech się nam zainstaluje. Mamy komunikat o tym, że gra wymaga DirectXa siedem. Spełniamy. Nie. Tak. Zakończ. Teraz weźmiemy uruchom grę. Co? Dobrze, przepraszam bardzo. Eee, co? Ale jak wymaga dwudziestu megabajtów miejsca na dysku? Jak mam dwadzieścia megabajtów miejsca na dysku? Ech, sobie chyba To sobie chyba nie pogramy w Fallouta. Znalazłem jeszcze jedną płytę C D, a mianowicie taką Play P C C D ROM port. I tutaj pisze, że jest pełna wersja Postala, więc wyjmuję płytę z Falloutem. Proszę bardzo, ona będzie na kiedy indziej. I daję tą z Postalem. O kurde no! Zamiast przycisku do C D ROMa nacisnąłem do komputera włączania. Brawo ja. Udało się uruchomić tą grę. E, nie wiem trochę za bardzo, o co tu chodzi, ale działa, działa. Można normalnie sobie chodzić, zbierać przedmioty, no i zastrzeliwać ludzi. Przecież teraz to ja ich nie zastrzelam, tylko strzelam sobie nie wiadomo co. No, weź go. O, dobrze. No co to za cel? Wyłaź mi stąd. O. To jest, rozumiem, ze mną jak on jest fioletowy, tak? Nie wiem, to jest zbugowane jakieś. Aha, no i mnie też zastrzelili. Musiałbym poczytać, o co chodzi z tą grą, ale działa, działa, więc jestem zadowolony. Także może przejdźmy do czegoś innego. Udało się tu też uruchomić grę Afterburner trzy D, która nie wiem za bardzo jak działa, więc wypadałoby wejść Enter i nauczyć się kontrolek. <laughs> E, kliknąłem klawisz cheat, co nie? No i po prostu mi zamknęło grę, więc no. Bardzo zabawne. Jak ja mam tu kurde latać? E! O, już umiem. A jak się nawala w coś? Nie wiem. Aczkolwiek, o, chyba powinienem w nich napieprzać. A! Kurde, nie wiem, jak mi się przyciskiem do... A! Nawala. Ale którym się przyciskiem nawala? Może się myszką strzela. Ale fajne nawet, kurde. Tylko nie rozumiem, jak się w to gra. Wow. No, dajcie mi w niego nawalać. O kurde.
Nie wiem, poczytam w necie może yy, o tym. W ogóle Windows dziewięćdziesiąt osiem ma jakieś problemy życiowe, że brakuje jakichś plików, ale to wywalone tam. Będzie działać. A jak nie, to zainstaluję na nowo tą dziewięćdziesiąt ósemkę. Mhm, świetnie. No dobra, jakieś problemy, to nie interesuje mnie to. Anuluj. Czemu mi szukacie sterownika do stacji dyskietek? Mm, super, nie zesrajcie się z zaproszeniami. Jak widać, Windows dziewięćdziesiąt osiem działa. Nie udało mi się zainstalować na nim i na dwa tysiące właśnie sterowników do audio, bo jednak ta Yamaha nie zadziałała i po prostu korzystam z Integry, ale muszę poszukać sterowników. No i co by tu dużo mówić, nie mam czego uruchomić na tym sprzęcie, a podłączać do internetu jak na razie go nie chcę, bo trochę nie mam jak. No ale tym razem też możemy sobie namalować jakiś obrazek w Paincie, który... I ten Paint nam znikł, rozumiem. Tak, bardzo normalne. Paint. Możemy sobie narysować jakiś obrazeczek ładny. Czemu to jest takie upośledzone? Nie wiedziałem, że takie kolory są. Coś, coś dziwne to jest. Ale dobra. Ale ta myszka mnie denerwuje po prostu. No, z nią to się nie da ten. Ctrl Z też nie działa. Z jakiegoś dziwnego powodu. Pitersok spróbuję napisać. P R S Q D O G. Eee, no myślę, że w przedszkolu ładniej dzieci malują niż ja tutaj, ale zapiszmy to sobie. A nie, poczekaj, spieprzę mnie z tym. Zapisz jako tapetę sąsiadującą. Aha. Zapiszmy i teraz zobaczmy, co się stanie. Aha, takie coś. No powiem wam, że nie wygląda <laughs> aż tak źle, ale i tak to jest koślawe. Na monitorze wygląda znacznie lepiej niż na telefonie. Bo na telefonie te kolory nie są kompletnie nasycone i to nie jest pomarańczowo-różowe, tylko takie niebiesko, jakieś, nie wiem, purpurowe czy jakoś tam, nie wiem.
Ale ogólnie no to dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film się w miarę spodobał, chociaż mógłbym zrobić nieco więcej. No ale to trochę zabrakło mi czasu, bo jest w tym momencie sobota, godzina e, północ około. A ja dopiero co kończę nagrywać odcinek, a jeszcze trzeba go chyba zmontować. A wstawić też bym chciał go jutro, więc to będzie na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to tam dajcie łapkę i subskrypcję. Zapraszam na Discorda. No i cześć.